Jesteśmy dzisiaj w centrum Widok w Bielsku Białej. Rekord Bielsko-Biała podejmuje G I Malepszy Arth Soft Leszno. Pierwsze spotkanie w ramach meczów o trzecie miejsce. Panes. Oj, gol! Co tutaj się wydarzyło? Bardzo szybko Rekord obejmuje prowadzenie. No są pretensje Skrzypka, zaraz to zobaczymy. Jeszcze raz, przejął sobie piłkę chyba zdziwiony, rozerwana koszulka. Na ławce rezerwowych ostatecznie to zagranie nie skończyło się we własnej siatce. I teraz Zastawnik poszukany przez partnera, ale strata Betowski mocno. Bo będzie też podrażniony, chociażby właśnie Rekord. Lisowski teraz na prawą stronę Gaziego. Odbija Nawrat, bardzo przytomnie. No i teraz szansa na tranzycję. Biegnie Zastawnik, ale przecina to Koivumaki. Rozruszało nam się to spotkanie. Gaziego świetnie przyjmuje i Nawrat <laughs> prosto pod jego nogi. Kończąc ten wątek Panesa, naprawdę sportową postawę, sportowy charakter. Gryzie parkiet jak mało kto. Rakić na Panesa! Teraz Siecla, Siecla mocno! Świetnie Gustavo, ale stracił. Lisowski do lewej strony, spójrzmy, Siecla przed bramkę! Nawrat, jak to obronił? Budniak. Z narożnika Zastawnik, ależ on ma strzał! Dobry. Osiem strzałów celnych Leszna, dwa tylko Rekordu. No Rekord spuścił nogę z gazu, można powiedzieć, jeśli chodzi o ataki. Marek! Ależ to powiedziałem w odpowiednim momencie, bo tak się wydawało, że Rekord nieco spuścił nogę z gazu, ale jak zaatakował, to konkretnie Marek zrobił to fenomenalnie, zrobił to w pojedynkę, obrócił się i bardzo precyzyjnie, bardzo mocno strzela obok Koivumakiego. dwa zero Rekord. Handicap i przewaga całkiem przyjemna. Lisowski. Lisowski długo utrzymuje się przy piłce. Ross, Lisowski, Nawrat. A Rekord też po pokazał w tych playoffach, że potrafi. Oj, Marek! Dela. Uratowana piłka. Marek do Krzempka. Jeszcze Budniak oczywiście jest na placu. Marek znowu piłka odzyskana. Marek!
Konopacki. Spójrzmy. Konopacki zostawia Ross! Ależ interwencja! Iwanka, no wybronił to fenomenalnie. Taki wachlarz ma rekord, jeśli chodzi o bramkarzy. Co jeden to lepszy. Lisowski znowu Iwanek. Zestawnik. Dobry teraz dribbling! Świetną szansę sobie sam wypracował Krzempek. Koivumaki, dłuższa piłka, gol! Wreszcie się uda. Wreszcie się udało, Lisowski odnalazł się przed bramką, uprzedził Iwanka. Mamy dwa do jednego. pięć dwadzieścia pięć będzie kołyska. No i wracamy do gry, można powiedzieć. To spotkanie trochę się od nowa nam rozpoczyna, bo łapie kontakt zespół G I ma lepszego. Budniak. Ojej, jej, jej, co tutaj się, co tutaj się wydarzyło? Co tutaj się wydarzyło, proszę państwa? No niemożliwe. trzy do jednego, jeszcze przesunięta bramka. Co tutaj się wydarzyło? Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ błąd Koivumakiego. Utrzymuje się przy futsalówce. Jeszcze faulowany tu chyba Panes Betowski. Nie ma gwizdka sędziego. Dalej kontynuuje tą akcję G I ma lepszy. Garziego. Jeszcze uderzenie i mamy trzy dwa. pięćdziesiąt sekund do końca. Ross udaje się znowu złapać kontakt. Garziego. Gwizdek sędziego. Garziego. Mocno gol! Ale co? Nie ma gola, czy też jest? No bo tutaj Chus Lopez pokazuje, czy było dotknięcie, czy też nie. No tak, to jest samobój Gustavo. Mecz huśtawka dla Koivumakiego. Najpierw dał asystę Lisowskiemu, za chwilę potężny błąd. Koledzy w ostatniej minucie odrobili z tej dwie bramki straty. Koivumaki. Ojej! Kolejny samobój! Niemożliwe, niemożliwe! Co tutaj rekord robi w końcówce tego spotkania? Kolejny samobój, ależ nie fart drużyny mistrza Polski. Rakić. Rakić na lewą stronę. Dobry strzał, ale prosto w ręce fińskiego bramkarza Garziego. Skrzypek. Skrzypek! Broni Iwanek. Jeszcze Konopacki. Rakić. Koivumaki.
Siecla. Siecla gol! pięć trzy! pięć trzy! pięć trzy! Rajmund Siecla! No i G I ma lepszy Arth Soft Leszno odrodził się jak Feniks z popiołów. Wstał z kolan, można powiedzieć, wstał z łopatek. Zastawnik. Rakic, zobaczmy jeszcze, broni Koivumaki, tutaj Dela się przedziera. Mówię, od zera do bohatera. Koivumaki dzisiaj, tak to można sobie gdzieś tam spłaszczyć, zobaczmy. E, ostatnie trzydzieści sekund, nie spieszy się Skrzypek, uderza na bramkę, dobrze zastawnik, idziemy w drugą stronę. Teraz y, wydaje się dobra okazja do kontry, nie ma mowy o faulu, próbował tutaj wymusić zastawnik, jeszcze Lisowski ucieka do narożnika, bardzo mądrze, Rakic jeszcze ratuje, jeszcze pusta bramka, Siecla, co tutaj się dzieje? Ostatecznie wygrywa to spotkanie w dogrywce, G I ma lepszy Arth Soft Leszno pięć do trzech. Rekord pokonany, rekord stracił, można powiedzieć, prawie że pewne zwycięstwo. No i przechylają szale zawodnicy Tomasza Trznadla, tą szalę na własną korzyść.